Cześć Wam, witam Was w kolejnym filmie. Witam się z Wami z Malty, z Natalią, która jest <laughs> chwilowo w pracy, więc damy jej spokój, niech dodaje zdjęcia.
Hejka.
E, właśnie jesteśmy w drodze e, i jedziemy do Gozo. E, już tam byłam i jest naprawdę przepięknie. E, jest to miejsce naprawdę mm, godne odwiedzenia, zresztą zaraz sami zobaczycie. Mm, bardzo się cieszę, że miałyśmy możliwość przyjazdu na Maltę, ponieważ kiedyś byłam z moją siostrą, z Martą. To chyba było z, tak, Marta na Malcie, więc byłyśmy właśnie z Martą i spędziłyśmy naprawdę bardzo fajny czas.
Marta na Malcie.
Teraz jesteśmy w troszkę innym miejscu. Mamy hotel w miejscowości Sliema, więc też później Wam go pokażemy. Natomiast dzisiaj eksplorujemy Gozo i pokażę Wam, co tutaj się dzieje. Mam nadzieję, że będziemy w równie pięknych miejscach, co byłyśmy z moją siostrą, bo tutaj mm, troszkę inaczej jest to zorganizowane, później Wam o tym opowiem, więc na razie kierujemy się w stronę Gozo i będziemy oglądać piękne rzeczy. Słuchajcie, już jesteśmy przygotowane, jesteśmy ubrane na kajaki.
Idziemy, idziemy na kajaki.
Liczę na to, że ona będzie bardziej wiosłować, bo ja mam takie zakwasy, że nie mogę ruszać rękami. Także słuchaj, musisz dać radę.
Może podołam, może podołam.
No, podoła. Ja Ci pomogę, ale będę głównie liczyć na Ciebie. Niestety nie mogę wziąć kamery, ale bierzemy iPhone'a.
Na własne ryzyko.
Tak, mam nowy, no, nowy telefon, więc Natalia stwierdziła, żebym ja wzięła swój, więc dobra, bierzemy i mam nadzieję, że <laughs> uda nam się coś nagrać.
Dokładnie.
A teraz Wam pokażę przygotowanie do kajaków. Słuchajcie, jesteśmy gotowe na kolację. Ja mam dzisiaj set z Le Privé, to jest polska marka, a Nati co ma?
Sukienka z Bershki.
Suknia na zwyżki. Strasznie mi się podoba. Pokaż tyłem.
Wzięłam trochę za duży rozmiar, no ale dobra.
Mhm, a dlaczego za duży rozmiar? Bo chciałaś, żebym ja się w niej zmieściła, ty świnio.
Bo mówiłaś, że masz eski, to wzięłam eskę.
<laughs> Bardzo ładna jest ta sukienka, przepiękna. No i żeby nie było za elegancko, klapciochy, zobaczcie.
I jeszcze uwalona cała od soli.
Tak, i od, y, od y, kamieni. No, także tak wygląda mój secik, żeby nie było za bardzo goło, bo tutaj, proszę bardzo, cyc wystaje. To założyłam marynarę i do tego lniana torba, w której trzymam kamerę. Zobaczcie, jaką mamy podwózkę. Proszę bardzo. Prawie że limuzyna. <laughs> Nie zdążyłyśmy totalnie na nic, bo <laughs> program tutaj jest naprawdę mega napięty i ciągle gdzieś jeździmy, więc w zasadzie nie zdążyłyśmy nic zrobić z włosami, w zasadzie nie zdążyłyśmy nic zrobić, tylko przyjechałyśmy, od razu się przebrałyśmy, wybrałyśmy dwie rzeczy, których nie trzeba było prasować, a teraz jedziemy podobno do jakiejś fancy restauracji, która ma przepiękny widok, no właśnie, i basen, tam też można właśnie pić drinki i imprezować. Bye, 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 widzimy się na kolacji. Cześć kochani, witam w kolejnym dniu na Malcie. Dzisiaj mega turbo leje deszcz i jest taka bardzo nostalgiczna pogoda. Ja w ogóle ostatnio bardzo polubiłam deszcz i jakoś tak e, skłania mnie do refleksji, do jakichś tam przemyśleń, no i bardzo często sprawia, że mam e, smutny humor. Natomiast e, dzisiaj jest w miarę okej, aczkolwiek e, po publikacji mojego filmu nie ukrywam, że dostałam bardzo dużo wiadomości od Was, które zamiast mnie pocieszyć, to mnie dobiły i e, ostatnie moje dni nie były przyjemne. Dzisiaj w sumie mam chyba najlepszy humor ze wszystkich e, dni poprzednich, e, więc no jest jak jest. Słuchajcie, siedzę właśnie w restauracji i moja siostra ma spotkanie w pracy, które będzie trwać e, jakieś pół godzinki, więc siedzę sobie sama, piję kawę, zamówiłam sobie herbatę miętową i e, kawę latte, natomiast e, pani nie przyniosła mi herbaty, <laughs> ale to nic, wypiję kawę. No pogoda, powiem Wam, że jest bardzo średnia. Wczoraj było naprawdę tak ślicznie, pływaliśmy właśnie na tych kajakach, nawet sobie troszkę zdążyłam opalić nogi, więc to jest ekstra, ale oczywiście jest wyjazd, no nie? Jest relaks, więc oczywiście muszę być chora. E, Już <laughs> w dzień wyjazdu bolało mnie gardło. Ja nie wiem, co jest grane. To jest po prostu, to jest powalone, słuchajcie. Już w dzień wyjazdu bolało mnie gardło, ale stwierdziłam, dobra, zażyję sobie jakieś leki, będzie git. Natomiast no nie jest git, mam taki katar, ciągle leje mi się z nosa, muszę mieć chusteczki przy sobie. A wracam w sobotę i w niedzielę czeka mnie kolejny lot i słuchajcie, bardzo długi lot, bo wylatuję w fajne miejsce. Teraz dużo się u mnie będzie działo, więc fajnie, bo nie będę miała czasu na myślenie. Mam nadzieję, że nie polecę chora, bo jeżeli dalej będę miała taki katar, to w tym samolocie, przy takim długim locie, aż mi się zrymowało, to po prostu się uduszę. Więc słuchajcie, piję kawę, uciekam, widzimy się później. Mam nadzieję, że nagrania z deszczu Wam się spodobają. Ja kocham takie nagrania. No i co? No tyle. Żyćko.
Słuchajcie, wróciłyśmy już do pokoju hotelowego i korzystając z okazji, że pięknie są pościelone łóżka, pokażę Wam, to jest bardzo, bardzo długi korytarz. Idziemy, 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 idziemy. Tutaj mamy szafę, w której nic nie wywiesiłyśmy, ale są takie fajne lustra. Ogólnie pokój jest naprawdę bardzo przestronny, jest mega duży, nie? Jak na pokój hotelowy to jest bardzo duży. Pokażę Wam jeszcze szybko łazienkę. No w łazience, tyle Wam pokażę, jest wanna, więc jest bardzo wygodnie. No i teraz pokażę Wam widok. O, bo widoczek jest naprawdę ładny, tylko że leje. Zebrałyśmy się z Nati na kolację i chciałam Wam pokazać moją stylówkę. Mam ubrany czarny top, na to pójdzie kurtka skórzana, ale pokazuję Wam przed. Spodnie, dżinsy, szpilki. Tu jest syf. Chodź, pokaż swoją stylówkę. To teraz powinnaś tak jak na TikTok. A chodź bliżej, tu jest ładniejsze światło.
Jestem Natalia i jestem z Krakowa.
Super, powiedz mi, co masz na sobie.
Marynarka z Nupa, jakieś dwa złote. Top, jak one to mówią, top, Pull and Bear, jakieś dwadzieścia złotych. Spodnie Zara, dwieście, buty, mm,
Jakieś dziesięć tysięcy. <laughs>
dziesięć tysięcy dolarów. Yy, tak. I biżuteria, Tous. I włosy po morskiej wodzie.
Ładne. Włosy, najlepszy fryzjer tutaj.
Morska woda.
Świetnie, rewelacja. Teraz ze skórzaną kurtką wyglądam tak. Wiele się nie zmieniło, ale ta szpila mi się podoba. Fajnie, uzupełnia look taki sportowy. Mega dobrze się czuję. I idziemy. Zobaczcie, moja piękna randka.
Nie wiem, czy taka piękna.
Piękna, zdrówko. W ogóle słuchajcie, uwielbiam kieliszki do wina, a zwłaszcza do czerwonego. I zawsze jak gdzieś jestem, to dokładnie patrzę na to, jaki jest kieliszek. Zobaczcie, on tak pięknie wygląda. W zasadzie na nagraniach nigdy tego nie widać, ale ja tak kocham kieliszki do wina, a sama mam w domu najzwyczajniejsze z e, Ikei. Ale jak gdzieś jestem, to zawsze doceniam piękno kieliszków, więc taki troszeczkę absurd, ale winko jest naprawdę bardzo, bardzo dobre, więc wasze zdrówko. Risotto z truflami. Szczerze mówiąc, nie przepadam za truflami, ale skosztuję. A tutaj mamy, nie wiem, co zamówiłaś, zupę warzywną.
Zupę, wa- zupę warzywną? Pewnie jakiś taki krem z warzyw, nie wiem.
Mogę spróbować od razu?
Tak. Ładnie wygląda.
Bardzo ładnie.
I co? Dobre?
Bardzo dobre. I słuchajcie, live spróbuję tutaj.
Mhm. Pyszne. Pierwszy raz, słuchajcie, chyba smakują mi trufle. Jakoś zawsze mi tak przytłaczały i zawsze mi psuły cały smak. Pyszne. Mm. Nati też mówi, że pyszna. Nie wiem, czy ją słyszycie, bo troszkę tutaj jest gwar. Dajesz okejkę?
Tak, serio, dobre, naprawdę, pyszne.
Pycha. Jezu, ale ta zupka twoja wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jest smaczna. A ty nie próbowałaś?
Jej. Jeszcze nie.
Taka leciutka.
Dobra, dobra, bardzo smaczne.
Dobra. Super. No to jemy. Cześć Wam, witam kolejnego dnia. My już wstałyśmy, wykąpałyśmy się i się ubrałyśmy i jesteśmy gotowe na wycieczkę. Dzisiaj jedziemy w piękne miejsca, więc nie możemy się doczekać. Nie pada deszcz, świeci nawet słonko, także idealnie. A teraz Wam pokażę, co jesteśmy ubrane. Pokażę Wam mój pierwszy secik, a za chwilę pokażę Wam Nati. Ja mam taki set z Oceans Apart, z najnowszej kolekcji. Jest to set Maja, jest mega, mega wygodny. W ogóle uwielbiam te ciuchy do ćwiczenia, no i też teraz do chodzenia. Fajnie ciałko jakby w tym leży. Wybrałam kolor taki bordowo, taki, taki, taki śliwkowy. Jest świetny, bardzo mi się podoba w ogóle. Oni mają piękne kolory, przepiękne w ogóle granaty. Ja średnio przypadam za granatem, ale właśnie mam ulubiony secik z Oceans Apart, w którym chodzę cały czas na ćwiczenia. Jak ktoś siedzi na moim Insta razem ze mną co poranek, to na pewno wie, o co chodzi. Także dzisiaj w ten sposób będę ubrana, założę sobie jeszcze białą koszulę. A teraz pokażę Wam Nati. Cóż to za pozycja, proszę bardzo. Nati ma taki sam set, e, tylko że w innym kolorze.
Ja już gotowa do wyjścia. Jest taki gołębiowy jakiś.
Gołębiowy. No właśnie on jest taki ciekawy, nie?
Fajny kolor, mnie się podoba.
Że nie szary, e, nie zielonkawy.
To taki, taki niebiesko-szary, taki gołębiowy, ja bym powiedziała. Jest taki kolor gołębi? Gołębiowy?
Go, gołębi, gołębiowy. <laughs>
Ja pierdzielę. Ej, sorry, jest przez... A ja tak myślę, powtarzam to i mówię, coś jest nie tak z tym słowem.
Słuchajcie, właśnie jesteśmy we wiosce Papaja i tutaj te wszystkie mini słodkie domeczki, które mogliście widzieć, zostały zbudowane na potrzeby filmu. Natomiast tak się ludziom spodobało, że zostawili to i stworzyli tutaj muzeum, jakieś baseny, różne atrakcje dla dzieci i wygląda to naprawdę bardzo, bardzo uroczo. Możecie zauważyć, że leje deszcz, kurde, schowam się tutaj, ale naprawdę e, robi to wrażenie. Właśnie jak zobaczyłam tą wioskę z góry, tak się zastanawiałam, kurde, to jest realne, bo te dachy są takie <laughs> powyginane, że jak to możliwe, że taki dom stoi. No a się okazało właśnie, że to jest takie muzeum i że kręcili tutaj film o papaju. Padło?
No.
<laughs> Ej, ale dwa razy do jednego, oszukistko.
Można.
<laughs> Czekaj, czekaj, czekaj.
So close.
<laughs> No ale jest mokre, dlatego się nie da.
Ale szczęście mam w życiu widać.
Słuchajcie, my już wróciłyśmy i teraz idziemy na szybką drzemkę, ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że z moim kodem Sylwia YouTube, napiszę Wam ten kod, otrzymacie czterdzieści procent zniżki na wszystko w Oceans Apart i więcej szczegółów napiszę Wam w komentarzu, ale to nie wszystko, bo pod koniec filmu będzie jeszcze super niespodzianka, także zostańcie koniecznie, bo przygotowałam dla Was coś super. Słuchajcie, codziennie się stroiłyśmy jak szczury na otwarcie kanału, a dzisiaj jesteśmy, chodź bliżej dziecko, w mega dresikach, butach.
No właśnie, ja dlatego czekam, bo nic nie mówię i my przyjechałyśmy.
Idziemy na kolację. Ostatnią.
Ekskluzywną.
Proszę bardzo. A, zamknęło się, ale to nic. O, tu masz w ogóle, zobaczcie, jaki obuw. Proszę bardzo. Tutaj New Balance, klapy.
Troszkę brudno w piasku, makijaż, fryzura.
Nie przejmuj się. Nie przejmuj się. Także wyglądamy tak, bo codziennie właśnie się stroiłyśmy, a ludzie byli na sportowej, wyglądałyśmy trochę śmiesznie.
I my jedziemy gdzieś. A pewnie dzisiaj będą elegancko, a my będziemy jak lub menele.
No i to nic. Idziemy. Słuchajcie, całe szczęście, że się nie wystroiłyśmy. Teraz nagrywam to godzinę później. Czekałyśmy godzinę w lobby, ponieważ miał po nas przyjechać kierowca o godzinie dziewiętnastej trzydzieści i czekałyśmy tam jak dwie wariatki i po nas nie przyjechała. Się okazało, że został zmieniony program. Nikt nas o tym nie poinformował, nikt do nas nie zadzwonił. No i wszyscy mają nas gdzieś, więc jestem trochę zła, bo też jesteśmy głodne i kompletnie nam się nie chciało iść na tę kolację, ale stwierdziłyśmy, że pójdziemy.
No właśnie, to było najgorsze.
No i jakbym się wystroiła w sukienkę, to naprawdę bym była mega wkurzona. A przynajmniej się nie wystroiłam, no ale straciłam godzinę na czekanie w korytarzu. Dzisiaj, słuchajcie, mamy pecha z tym jedzeniem. Przyszłyśmy teraz tutaj na dach naszego hotelu. Jest taka bardzo fajna japońska restauracja, uwielbiam taką kuchnię. I okazało się, że no oczywiście jest piąteczek, piątunio, no więc nie ma miejsca i wszystkie stoliki są zarezerwowane, ale pozwolili nam zamówić do pokoju, więc zjemy w pokoju. I na całe szczęście zostaniemy w tych dresach, a teraz w ogóle jestem właśnie na tym dachu i zobaczcie, Jaki jest fajny klimacik. Za dużo tutaj nie widać, w ogóle jest dziwne światło, ale jest super basen. Tam daleko, daleko, daleko jest miasto. Super to wygląda. I co, udało się zamówić?
Tak.
No to fajnie.
Do trzydziestu minut będzie.
O, super. Także zjemy sobie w pokoju. Też za chwilkę pójdziemy się już pakować, no bo jesteśmy dzisiaj tak naprawdę ostatnią noc. Powiem Wam, że ten tutaj pobyt był bardzo intensywny, bo ciągle rano wstawałyśmy. Kompletnie jesteśmy niewyspane, też bardzo późno wracałyśmy z tych kolacji właśnie, które tutaj Wam pokazywałam. Więc jesteśmy zmęczone. Ja jeszcze oczywiście jestem chora, więc naprawdę ten wyjazd był bardzo, bardzo intensywny, ale bardzo żałujemy, bo wczoraj miałyśmy być w takim pięknym miejscu i miałyśmy pływać łódką po, pomiędzy takimi skałami. Jezu, no to było mega, natomiast no był strasznie duży wiatr, no i to odwołali. No szkoda, no ale cóż, tak to bywa, ale też fajnie, mimo że było intensywnie, to trochę się właśnie zresetowałam i odcięłam, więc jestem bardzo zadowolona. No i też fajnie, bo jadłyśmy pyszne rzeczy. Dzisiejszy obiad był naprawdę cudowny. Ta sałatka z burratą to chyba była najlepsza sałatka, jaką jadłam. Dobra, to koniec tego gadania. Widzimy się już w pokoju. Pokażę Wam, co zamówiłyśmy. Przyszło już jedzenie i wygląda naprawdę super. Tutaj mamy rolkę suszków. Tutaj mamy bowla z łososiem i mamy jeszcze zupę. Także nie umrzemy z głodu. Jemy. Kochani, zbliżamy się już do końca tego filmu, więc mogę Wam przedstawić niespodziankę. Do zgarnięcia będą trzy zestawy od Oceans Apart Sydney Set. Jeden set kosztuje trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, a jedyne co musicie zrobić, to napisać w komentarzu swój idealny weekend, plan na weekend, albo jak lubicie spędzać weekend, wpiszcie koniecznie swoją nazwę z Insta. Należy obserwować Oceans Apart i mnie na Instagramie i ustawić konto na publiczne, to jest bardzo ważne, ponieważ w taki sposób właśnie Oceans Apart będzie się kontaktować ze zwycięzcami. Także trzymam za Was kciukasy, wymyślcie coś fajnego i ja się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo. No i widzimy się w kolejnym filmie. Bye!